Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy, jest słoneczny czwartek, godzina piętnasta czterdzieści dochodzi. Witam Was bardzo serdecznie. To jest materiał wideo, tak zwane kulisy z ostatniego meczu rundy zasadniczej Metalkas drugiej Ekstraligi. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Unia Tarnów, Autona Unia Tarnów, goście dzisiaj Fogo Unię Leszno. Kto jest faworytem? Wiadomo. Jaki będzie wynik? Nie wiadomo. Jak się ten mecz skończy i co przyniesie tutaj szczególnie gospodarzom? Zobaczymy. Zapraszam, Rafał Martuszewski. Trzymajcie się yy, ciepło. Startujemy z tymi kulisami. Goście z Leszna. Cześć. David.
Dzień dobry. Boże, Rafał, my się dawno nie widzieliśmy.
Dzień dobry. Da, na żywo dawno.
Dźwięk będzie czy nie będzie?
Różnie.
To nie będzie?
No, a co chcesz powiedzieć? Możesz mówić.
No właśnie chcę coś powiedzieć, żeby nie było.
Uwaga, uwaga, trwają testy tablicy świetlnej, działa bardzo dobrze.
Uwaga. E, prawdopodobnie będzie tak, że dzisiaj wszyscy wyjadą. I juniorzy, i wy. Także bądźcie przygotowani na to, że jak już będziemy ten mecz, walczymy po prostu do, yy, dopóki będzie nam naprawdę wystarczało rezerw i możliwości. Później damy szansę juniorom, że wszyscy wyjechali. Prawdopodobnie nie będzie żadnych zmian. Może, wiesz, nie będziemy już mieszać tymi biegami, że tam nie będzie bieg po biegu, tylko damy chłopakom wszystkim dzisiaj pojeździć.
No, hej! Kto mi tutaj telefon rzucił?
Trwają testy bandy. Trwają bandy dmuchanej. Panie Dawidzie, sprawdził pan tą bandę, no i co?
Nie no, siła rozpędu do siły uderzenia, no powiem ci, no powinna troszeczkę lepiej przyjmować przy takiej prędkości jak sto dwadzieścia na godzinę bez hamulców, nie? Jak, ja, jak ona się tak we mnie zapada, kurczę, przy takiej prędkości, to ja nie wiem, czy ja bym chciał w nią tak wlecieć.
No, no ale to fizyka mówi, jak się prawo sprężystości za, zachowuje i w takich sytuacjach, czyli im większą siłą przyłożysz, tym ona twardziej odpowiada.
Możemy spra- Możemy sprawdzić. Dam ci motor.
Ja nie, ja nie umiem jeździć. Ale dobra, to sprawdzimy jeszcze, co, co Julian robisz?
E,
Dzisiaj? Nie teraz.
Kradnie mi kadry.
e, Wstawiam relacje na Instagram Unii Tarnów Z S S A. Wszystkie piękne relacje z obchodu toru są mojego autorstwa.
Dobra, znacie ich z ostatniego live'a. Kto nie nadrabiał, to tych dwóch gagatków i redaktor Dziopa byli w ostatnim live'ie wtorkowym.
Gaśnica była potrzebna.
Zapraszamy. Była gaśnica, także też kot.
Był kot. Kot Ryszard.
Ja bym chciał jeszcze zwrócić ciekawostkę tutaj. Ciekawa anomalia występuje u pana Dziopy. Najpierw był Manchester City, teraz Arsenal. No, dowiedziałem się, że Manchester City był, żeby zdenerwować ciebie, więc następnym razem, żeby zdenerwować mnie, to chyba będzie F C Barcelona.
Na to liczę.
<laughs> Tak było.
Na to.
I jeszcze on nas cały czas podsłuchuje. Zaraz do niego pójdziemy.
Nie będę stereo.
Dobrze, Mateusz, czemu przyjechałeś dzisiaj w koszulce Arsenalu? Są zarzuty wo- wobec ciebie, że tak, tak, no nie, nie.
Specjalnie dla ciebie. Ostatnio, było, ostatnio specjalnie dla ciebie byłem w koszulce Manchesteru City, teraz y, Arsenal, ale teraz już y, na szczęście z radością w sercu przyjeżdżam.
No, podobno trening, tak się mówi tutaj w jednym i drugim obozie, że to raczej trening niż mecz taki ligowy, poważny, chyba.
No, chyba tak, nie? No to się zobaczymy, jak to, wiesz, przetarcie przed playoffami. Trochę nam y, P S G w Łodzi zepsuł emocje w dwóch ostatnich kolejkach, ale to już nie mówię w kontekście tego dzisiejszego tutaj meczu, tylko w ogóle. No ale no, co zrobić?
Yy, Trener Stanisław Burza tam na odprawie przedmeczowej mówił zawodnikom, że dzisiaj łapiemy ustawienia na playdowny i potem walczymy dość mocno. To myślisz, że jak tutaj ten mecz rzeczywiście tak można potraktować?
No, pan kapitan Janusz Kołodziej powiedział, że z kolei skupić się, bo tu będzie start kluczowy w Tarnowie. <laughs> Pewnie tak będzie, jak znam życie. A jak się uda złapać te kluczowe ustawienia, to potem będzie lżej. No więc myślę, że no fajnie, trening treningiem, ale tutaj wiecie, każdy, każdy tam jakieś skupienie ma.
No dobra.
Nie, zaraz będziesz smyrał tym mikrofonem.
Nie, nie będę cię smyrał, tylko zapytam jeszcze, czy bardzo mocno wyczekujesz yy, Premier League nowego sezonu.
<laughs> To dobrze. Tak, w Canal Plus. Zapraszamy bardzo serdecznie.
To była okazja, żebyś sobie zareklamował, tak właśnie.
To będzie super magazyn. To też polecam.
Nad, przy którym będzie pracował Mateusz Dziopa, tak?
Mam nadzieję, że mnie tam dadzą mnie tam. Ja nie wiem, może się już naraziłem, wiesz, różnie bywa w życiu, nie?
Świeci, co? Co możemy z tym zrobić? By ktoś musiał z tyłu stanąć.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
Timo, Timo chyba.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
A Janusz wyrówna rekord.
Okej, ale
Chyba tam na
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to heavy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. On the coming out, I'll pay back, 'cause I'm playing that.
Był kiedyś taki żart, że podczas wysokiego prowadzenia e, Fogo Unii Leszno w jakimś tam meczu Ekstraligi Janusz mówił, że myślał, że to godzina. I jeśli byśmy zostali przy tym sposobie liczenia, liczenia punktów, no to mamy godzinę czternastą czterdzieści przed biegiem dziesiątym. Szybko ten mecz idzie. Prawda, Mateuszu?
Tak, ale to jest, wiesz co? O, jadą teraz. Eee, nie, kwestia jest taka, że jak się tu pracuje nie jako reporter, nie jako komentator, to na człowiek nie wie, jaki jest wynik. Tu się tak wszystko szybko dzieje, że... I tyle też biegania jest trochę, że... O.
Ale mamy tablicę Kamila i nam pomaga.
Jadą!
szesnaście pięćdziesiąt, bieg dwunasty. Jak żyję, to chyba takiego wyniku nie pamiętam. Też pamiętam takie lanie w Rzeszowie. W dwa tysiące którymś. No. No nic, mecz się odbywa, odbył, odbywa.
Przygotowania jak, jak zawsze do każdego meczu. No, staraliśmy się tutaj dzisiaj, ale widać było różnicę klas zdecydowanie i no, nie potrafiliśmy nawiązać walki za, za dużo. Gdzieś tam może jakiś kontakt był trochę, ale, ale to nie była walka. No jeśli tak pojedziemy w fazie playdown, no to nie, nie będzie kolorowo, więc musimy popracować teraz ten czas do tego meczu pierwszego, więc mamy dużo pracy przed, przed sobą i musimy się przygotować najlepiej jak możemy. No co nam więcej pozostało? No, dzisiejszy występ, co no, punktów tam kilka było, ale Za dużo gdzieś tam walka może była, jakiś kontakt, e, dwa, trzy okrążenia i później, później już nic nie dało się zrobić, więc e, nie mogę być zadowolony z tego występu. E, cała runda, no to różne były mecze, były dobre mecze, początek sezonu tutaj na własnym torze mieliśmy bardzo dobry, bo wygrywaliśmy e, z mocnymi drużynami, więc e, było ok. Wyjazdy też bywały różne, były gorsze, były też lepsze i, i bardzo dobre występy, więc no, z części jestem zadowolony, z części nie. Różnie, różne są sytuacje, więc walczymy jak możemy.
Co trener powie o tym?
E, zakładałem, że będzie ciężko, ale nie aż tak ciężko jak było. E, fakt, że e, mieliśmy świadomość tego, że to jest tak naprawdę dla nas bardziej trening, sprawdzenie sprzętu i możliwości naszych zawodników. Te możliwości tak naprawdę dzisiaj <laughs> były poniżej oczekiwań. E, cóż, e, tak naprawdę Leszno nam pokazało, że, e, że bardzo dużo pracy przed nami. Drużyna też jest tak naprawdę rozbita. Ostatnio troszeczkę się nie wiedzie i na torze, i poza torem, dlatego to też ma jakiś tam wpływ. E, cóż, e, chłopaki mają świadomość tego, że musimy coś zrobić e, jeszcze ze sprzętem, popracować, e, pogadać. E, na pewno chcę przeprosić dzisiaj kibiców za taką postawę drużyny. Powiem tak, że na pewno chłopaki chcieli dać siebie więcej, ale po prostu nie wychodziło. Leszno było bardzo mocne. Wszyscy bardzo szybko się dopasowali, no, pokazali, że, że to jest drużyna, której miejsce jest w Ekstralidze. No, dzisiaj rozłożyli nas na łopatki.
Wszystko, moi drodzy. Runda zasadnicza się skończyła w Tarnowie. dwadzieścia jeden sześćdziesiąt dziewięć. Musiałem spojrzeć na tablicę świetlną, żeby się nie pomylić. Bardzo wysoki wynik dla gości. Eee, no cóż, różnica klas. Słyszeliście trenera, e, słyszeliście Mateusza, nic nie szło. Eee, ja wnioskuję, że zawodnicy, ci co byli dzisiaj powołani na meczu, to im zależało. Walczyli ile mogli, ale wiecie, sprzęt, różnica klas. Eee, Fogo Unia Leszno dysponuje sprzętem ekstraligowym i to było dzisiaj widać. Ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za to, że wytrwaliście do końca tego filmu. No i jak zawsze zachęcam do lajkowania, subskrypcji yy, kanału. No i zobaczymy. Do następnego, mam nadzieję. Także trzymajcie się cieplutko i do siego. Hejo!